Ostatnia szansa, słuchajcie, żebyście zakupili nową koszulkę Pan Tadeusz według Marcela Gitary, bo zostało już naprawdę mało sztuk, a jak się wyprzedadzą, no to już no, nigdy nie wrócą. Do każdego zamówienia z tą koszulką jest takie limitowane zdjęcie z moim ręcznie podpisywanym autografem, no i na razie do każdego zamówienia. Jak się wyprzedadzą już koszulki, to te zdjęcia też znikną i ten autograf, tak, bo ten autograf jest limitowany, a z tyłu będzie em, tajemnicza wiadomość do każdego klienta, będzie wysyłana inna wiadomość e, na odwrocie zdjęcia, także wbijajcie Marcel Gitara Shop, link w opisie i zamawiajcie koszulkę Pan Tadeusz według Marcela Gitary. A nowa nuta będzie już w maju, także wyczekujcie. Siemano gitaro, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, będziemy e, podpisywać jedno zdjęcie, będę podpisywać, e, żeby to nie było, że, że to są jakieś wydrukowane podpisy, to są moje e, ręcznie podpisywane zdjęcia. Zobaczcie, takie zdjęcie będziecie dostawać e, limitowane. To są limitowane zdjęcia do każdego zamówienia z koszulką. O taką Pan Tadeusz. Mam, mam już kilka zamówień, więc najpierw podpiszę dla Was jedno zdjęcie, a później zobaczycie, jak w ogóle pakuję zamówienia, tak jak przyjdą już do mnie zamówienia. Właśnie z tą koszulką Pan Tadeusz według Marcela Gitary. Jest ich, jest już tych sztuk bardzo mało, tych koszulek, także jeżeli się już wyprzedadzą, to już nigdy nie wrócą. Także no tak. Dobra. Bierzemy marker i podpisujemy. Będzie też limitowany autograf. Także uwaga, tam gdzie są te chmurki, to będzie zawsze autograf, więc podpisujemy. Uwaga. Dobra. Mamy, zobaczcie, tu jest podpis gitara. Tak, od dzisiaj na limitowane produkty będzie inny autograf. Także i z tyłu będzie jakaś wiadomość. Tak, z tyłu tutaj będzie wiadomość i losowo będę po prostu brać z koperty. Tak. Także mam nadzieję, że, że Wam się taki króciutki vlog podobał. Zostawcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał, bo chciałbym, żebyśmy do wakacji dobili trzynaście tysięcy subów. Tak, jesteśmy już mega blisko. Mamy jedenaście tysięcy osiemset cztery subskrypcje, także wbijmy te trzynaście tysięcy, no i będzie special. A w maju będzie nowa nuta, tak, nowa nuta będzie już w maju, e, wkrótce na jednym z kanałów.
I na Instagramie będzie jedna ważna informacja na temat nowej piosenki, także wyczekujcie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pamiętajcie, że do zakupu jeszcze jest taka fajna koszulka Mar- Pan Tadeusz według Marcela Gitary. Nie mam jej na sobie, no bo jest w praniu, ale jak będę mieć ją na sobie, to od razu wam ją pokażę. Także pamiętajcie, jest jeszcze kilka sztuk tej, koszu- tej koszulki, także, tych koszulek, także zapraszam bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnych filmach.